Siema, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest ze mną firma NexDiag i ich NexPTG, czyli miernik grubości lakieru. A ja Was zapraszam bardzo serdecznie do praktycznej części tego odcinka.
Szanowni Państwo, to co mogliście zauważyć, to jest właśnie praca z miernikiem NexPTG, wersja profesjonalna firmy NexDiag. Praca z tym produktem przynosi pomiar powłoki lakierniczej, myślę, że już na najwyższy poziom, z tego względu, że sam miernik nie daje nam odczytu, odczyt daje nam Wasza komórka z aplikacją dedykowaną do tego produktu, która bardzo intuicyjnie ma wspomagać Was przy pracy z tym miernikiem. Pamiętajcie, po otwarciu opakowania, bardzo solidnego zresztą, w którym możecie znaleźć cały zestaw, bardzo fajnie wykonane próbniki do kalibracji Waszego miernika, bardzo schludnie wykonane, dzięki czemu nie poranicie sobie dłoni gołym elementem. Sam miernik jest dosyć mały, rozmiarów popularnej małpki, także bierzecie telefon do ręki i tak jak instrukcja załączona do tego zestawu mówi, pierwszym krokiem po uruchomieniu produktu powinna być jego kalibracja. Produkt ma kilka trybów pomiarowych, jest to pomiar pojedynczy lub pomiar ciągły. Firma NexDiag zadbała również w tym przypadku o bezpieczeństwo potencjalnych klientów w przypadku zakupu samochodów używanych. Bardzo fajną formą właśnie tego zabezpieczenia jest raport, który możecie samodzielnie generować dzięki właśnie temu miernikowi razem z aplikacją. Aplikacja pokieruje Was, które elementy i w jakich miejscach powinniście zmierzyć. Następnie zapisujecie ten raport ze wszystkimi danymi aktualnego pojazdu. Możecie się tym podzielić, możecie to udostępniać, jak również możecie zostawiać te informacje na forach, tak aby następny klient po niewiadomych przygodach z danym samochodem mógł wiedzieć, co w trawie piszczy. Raport ten również możecie sobie wydrukować i podzielić się przy piwku ze znajomymi. Aplikacja w czasie pomiaru pokazuje nam na ekranie kolorystycznie oraz sygnalizuje dźwiękowo nam, w jakiej kondycji jest dany element w Waszym samochodzie. Czy jest to element mocno uszkodzony, czy mocno był naprawiany, czy też jest w oryginale. Pamiętajcie jednak, aby za każdym razem pomiary zaczynać od dachu, który jest miejscem jakby najmniej narażonym na różnego typu uszkodzenia. Oraz daje nam pewność, że konstrukcyjnie pojazd nie miał nigdy żadnej przygody. Zakres pomiaru tego miernika jest to od 0 do 2,5 tysiąca mikronów. Czas pracy na baterii jest to około 100 godzin. Oczywiście połączenie za pomocą Bluetooth jest również na poziomie Bluetooth 4.0, także jest to bardzo dobra jakość połączenia. Sonda w tym przypadku jest kulowa, jak również ruchoma, przez co amortyzuje swoją głowicę w czasie przykładania do elementu, mając na celu zmniejszenie ryzyka zarysowania waszego lakieru. Możemy mierzyć stal ocynkowaną, możemy również mierzyć profile aluminiowe, także wszystko, co w danym momencie oferuje nam szeroko pojęty rynek motoryzacyjny. Szanowni Państwo, myślę, że w tym odcinku dla Szarego Kowalskiego będzie to już wszystko. Jeżeli chcecie zasięgnąć szerszych informacji, bardzo proszę, abyście zajrzeli na stronę producenta firmy NexDiag i zapoznali się szczegółowo z ich ofertą oraz ze wszystkimi detalami, które w danym momencie będą Was interesowały, a nie znalazły się w tym materiale. Także Wam bardzo dziękuję za oglądanie, zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, a jeżeli odcinek Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!